Witam, witam, z tej strony Balderus. W dzisiejszym odcinku w serii Wiem co gram przedstawię własną bitwę na IS-3. Jest to mapa Tundra. Tutaj dosyć nietypowo stwierdziłem, że pojadę nie tam zawsze, gdzie jadę, na prawą stronę ciężkim czołgiem i walczę z innymi ciężkimi. Postanowiłem tutaj pojechać w dół, w tą rzekę na wprost, tuż przy górce, gdzie toczy się walka między średniakami i lekkimi o panowanie na tej górce. Taki pewnego rodzaju eksperyment chciałem tutaj przeprowadzić. Jak zobaczycie, dosyć mi to wyszło. Tutaj chcę się przyczaić, zobaczyć, może mi się uda wyświetlić kogoś. Na górce już czerwono i zielono, walka tam wre. Ja widzę, że jedzie Pershing, super. Więc postanowiłem tutaj się przyczaić za chwileczkę za kamieniem, aby dokonać tutaj ostrzału na niego. Myślę, że ta górka mnie tutaj nie zniszczy, nie zorientuje się tutaj od razu, że ja tu jestem i nie dostanę tu paru bęcków. Jest to dość ryzykowny manewr. W zależności od ustawienia przeciwnika. Pięknie wszedł pierwszy strzał. Fałka zaobserwowała, że ja tutaj jestem. Obydwoje się zwrócili przeciwko mnie. O, Super Pershing jest dosyć trudnym przeciwnikiem dla Isa. Potrafi wiele zrykoszetować. O, tu dostałem zbiornik od AMX-a. To się później zemści na moim pojeździe. O, tutaj wsparcie otrzymałem od kolegów i dobicie Super Pershinga. Tutaj będę próbować taranować tą fałkę. No, dosyć dobrze mu to wyszło, że tu uniknął tego czołowego takiego zderzenia. Podpalenie i jazda do przodu jak najszybciej, by przeciwnik się nie zorientował. Nie mnie tutaj nie pokieroszowali. O, i tutaj mi się zapaliło wszystko. Łobuz jeden, zemsta. I tu góreczka, jadę, pędzę. Z tyłu nikogo nie ma. Super, fajnie. No i teraz tutaj typka namierzam pierwszego. On tutaj dostanie. No i Cromwell tutaj próbuje uciec. Poświęciłem swoją gąsienicę, żeby go zatrzymać na chwilę, zdążyć przeładować, by go później zniszczyć. Ten AMX mnie tam wkurza z tyłu. Ciągle mnie tam w szpikulce wbija. Ale postanowiłem jechać do przodu, tutaj tą góreczkę oczyścić, żeby dać naszym szansę. LTB poszedł.
Tutaj jeszcze mamy, o, i AMX, jak widzicie, łoi mnie tam, gąsienica naprawa, chyba się wystrzelał. Wystrzelał się, ucieka i teraz go trzeba namierzyć. O, już to nam trend jeden. No i tu teraz straciłem taką wenę, bo nie wiedziałem, co zrobić. Już praktycznie wykonałem swoje zadanie, bo zniszczyłem tą górkę, objechałem, zrobiłem to, co chciałem. I tak troszkę mnie to zdezorientowało, że jeszcze nie zostałem zniszczony. No. <laughs> Więc postanowiłem tutaj ruszyć z powrotem w dół i może dorwę tego T29 na moście, jak mi się uda. Tam jeszcze, no tak, będzie dobra pozycja, no bo tam ISy 3 pędzą tą prawą stroną. Ten wąwóz w ogóle nie był chroniony. Tam będzie dosyć ciężko, ale ja tutaj wolę się trzymać tej górki. No mam zawsze osłonę. Jakby nie było, tam ta górka tutaj daje tutaj punkt strategiczny na tej mapie. Jeszcze to jest tuż przy ich bazie. Tam nasz kapuje, więc oni go tam osłaniają i dają szansę na wygraną. Ja tu jako wsparcie zaraz dotrę. Myślę, że wspólnie tutaj dokonamy jakiegoś heroicznego czynu i wygramy. Pięknie, o, widzicie, góreczka ostrzał. Karze tutaj przeciwnika. Oj, nie zdążyłem wesprzeć kolegi. No, teraz będę sam z górką. No i będziemy walczyć. Mały wyjazd, przycelować w garneczek. Pach, poszło. Jest, jest. Już przeciwnik czuje się niepewnie, bo jest strzelany z każdej strony praktycznie. Z mojej drużyny Super Pershing widzę, że zjeżdża z górki. Będzie próbował po lewej stronie troszeczkę powalczyć. No i dobrze, i dobrze, nie siedźmy w jednym punkcie. Trzeba się rozjechać, żeby oni kręcili trochę tymi wieżami. Nie stali po prostu skupieni w jednym miejscu. O, to jak tutaj ten Isek, który mi pociągnął, ja mu tylko gąskę tam naruszyłem. No to oni są gotowi po prostu na moje wyjazdy, dlatego nie wyjeżdżam. No to o, ten Pershing trochę ich odciągnie. Tego, dobrze, i teraz można jechać. Nie jestem narażony na żaden ostrzał, więc spróbuję tutaj ich trochę zaszachować. No będą musieli wyjeżdżać na mnie, żeby dekapować to. Będą się oczywiście odsłaniać i góreczka będzie strzelać. O, Pershing ładnie tutaj ostrzał prowadzi.
O, tu jest chyba kolega jakiś odważny będzie wyjeżdżał. O, i dostał, pięknie. Jednego mniej. Tam sobie na prawej flance poradzili. Będziemy już tutaj formalność. Następny. O, został jeden. Ładny wynik, jak widzicie. 8. Nie zdarza mi się to często. Pewnie wam też. <laughs> I tutaj się zgapiłem, o zobaczcie, to tak się połasiłem na tego fraga, mówię jeszcze jeden, jeszcze jeden. No i czekałem, nie wyjechałem za daleko, tam chyba ktoś strzelił w magazyn broni. Chciałem strzelać, gapiostwo i nie dostałem 9. fraga. Ale bitwa super, fajna, zobaczcie. Dużo tych wstążeczek, medali. Bardzo mi się tutaj to podobało właśnie, tym bardziej, że nietypowo pojechałem, 3600 obrażeń, 8 fragów. Nawet zarobiłem 26, no bez premki, no to 7 nie było łatwo. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku.